Chodź tu, chodź tu.
Pójdę sprawdzić, jak zalewa już.
Nie.
Sorry.
Jest git, jest git.
Jest git.
Czekaj, ja się tak wydrę.
Nie! Co jest? Co się stało? No nie, no kurwa. Oni cicho siedzą. Halo, gdzie wy jesteście, kurwa? Tutaj chyba. O kurwa, ja pierdolę.
<laughs>
No i na chuja tak robicie, kurwa?
Ej, tu jest prezencik, jest prezencik.
Biorę go, chuja. Otwieram. No kurwa, blacha.
Co wypadło? A blacha dobra.
No niby ta, 28 kosztuje.
Bierz, Damianku, blachę.
Bierz.
Damian, bierz blachę.
Bierz blachę.
No weź blachę, ja mam full EQ.
Weź. Weź blachę.
No nie mam miejsca na blachę.
A tam tylko jeden pokój był. Tylko teraz jak ją wynieść, nie? Ej.
O kurwa. Co to jest?
Co?
Ej, co to? Ej, co to tak zapierdala?
Coś zapierdalało tam?
No.
Ty, bo mamy problem.
Chuj
<laughs> Na dole leży Maciek, nie wiem, czy widzisz latarkę to na dole odpaloną.
Johnny spał?
No ta.
Spadł? No dobra, to wracamy, ale coś to zapierdalało, ty.
Halo?
O.
Cześć, Wito.
Witamy, witamy.
Siemano! Witam, witam.
A gdzie Damian?
No, to jest dobre pytanie.
Nie wiem, nie wiem.
Damian, dołączaj, bo my czekamy.
Chciałem pisać.
Ej, no Steam mi nie działa.
Mi Discord.
Ja chciałem wam powiedzieć, że to wszystko on.
On.
On!
Kurwa, pewnie nam nie pokazał skurwysyn.
On. On.
Tutaj tam z tyłu nic nie ma, nie?
<laughs> Tutaj jest coś jeszcze. Dwa zna... O kurw!
To jest?
Wziąłem znak, ty, czarny, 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 czarny.
Zginął? O kurwa.
A powiecie mi, gdzie wy jesteście?
Obok Murzyna i obok drugiego Exita, tu jest frajer na nas czeka.
O, ten jest obok mnie! Halo?
Co? Co?
No bo on tu jest obok mnie.
No, <laughs> obok nas też był przed chwilą.
Przyjdziecie po mnie, proszę.
No dobra, już idziemy, idziemy, no.
Tak, tak ładnie proszę.
Ej, a może po prostu te kurwa beehive weźmiemy?
O, smok gdzie?
Tylko nie wiem, ile one kosztują.
O.
O, siemano.
O!
Bo są jeszcze tutaj te pszczółki, ale nie wiem, ile one kosztują.
Siemano.
Ale ja nie, my nie wiem, jaki odgro...
Pod prawym macie value, możecie zobaczyć.
Ej, tu jedna taka...
88.
Uciekać, uciekaj, uciekaj!
O! O!
Ej, uciekaj!
Dobra.
Mam!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Dobra, git. Dobra, tam.
Czekaj. O! O! Nie! Pomocy! <laughs> Nie!
Co, Wiciu? <laughs> Zapierdala!
Goni mnie! No! Mam krój!
Zapierdala Zulem!
Mam ult!
Dawaj Witold, dawaj, dawaj, dawaj.
Zulem zapierdala!
Druid, zgłoś się! Druid, zgłoś się!
Chyba Subuk nie żyje.
A, wódkę biorę. I co, wódki trochę?
<laughs>
O.
Nie
A weź po jednej butelce
<laughs>
sprzedawaj tego.
dla nas.
No, bez kitu. Posterunkowy Witek zgłasza się. <laughs>
Z policji. Pan policjant Witek, dzień dobry.
Dobry, dobry. Potrzebuję wsparcia.
Dobra, teraz będziemy szli komuś najebać tam, nie?
Będziemy...
Jak to kogoś spotkamy tego czarnego, to tego to go napierdalamy.
Dobra. Tylko ja flashbanga w ogóle spaliłem, bo goniły mnie trzy mopki, to rzuciłem w nie flasha po prostu.
A, no dobra, to git, to kupię dwa flesze, bo są teraz jeszcze w promocji.
No i G. O!
O, co to jest?
Proszę bardzo. <laughs>
O, wyjeb.
O!
Ej, dojebane w sumie.
Mocne, mocne. O, jest strój?
Jest, jest.
Dawaj ten szósty.
<laughs>
Świeży.
Nie.
<laughs> Teraz świeżo.
Biohazard. Biohazardzik, widzowie.
E!
A.
E?
Nie?
No, żółtasy.
Nie?
Żółta.
Żółtasy!
Ej, kto nie ma latarki?
Będę mówił na was żółtki.
Po co mi to gówno do otwierania na przykład? Licznik zajebany.
Ty, Maciuś, miałeś łopatę?
Nie.
A.
Ja nie mam łopaty.
A. <laughs> Aha.
<laughs>
Ej, patrzcie ile jest warta ta kurwa ta.
Siema!
Co? Ile?
Ile, bo mi się nie wyświetla.
I też.
No kurwa. Równo. Ale może...
O, <laughs> aha, dobra.
Ej, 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 do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia.
Ej, Ucieczka, ucieczka, ucieczka!
Tutaj jakoś.
O!
Ej, coś tu...
Ej!
Pomocy!
Co tam było?
Robal! Za nami,
Co tam?
O, dobra, dobra, dobra.
Robal!
Robal, robal, robal za nami.
O kurwa. Wal go kurwa, chłopaki.
O, tu kurwo.
Nie musisz tak naciągać, bij go normalnie, fast ataki, fast ataki.
Dobra.
Gitara.
Dobra, leży.
Ogólnie.
Ej, tu jest duży robal! Duży!
Mam flesza, mam flesza.
O!
Dobra, rzucam, rzucam, rzucam. Walę go, walę go.
Dobra.
Dawaj. O tu kurwo!
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
O, co jest?
O, o! Się denerwował!
Dawaj tu! A!
O!
Jazda!
Napierdolił go, co jest?
Dobrze, w chuj.
Nice, nice, nice.
Ja.
Ej, panowie, panowie!
U nas nic nie ma.
Panowie, coś zapierdala na plecach. Coś z tyłu, tam skąd przyszliśmy. Szybkie jest.
Ty, panowie, coś tu chodzi.
O, o!
O!
Ej!
Wstał!
On wstał! On wstał!
Wstał!
O, o ja. A, myślałem, że on już nie żyje, ty.
Ej, tu jest, ej, zabrał, zabrał, bij go, bij go, bij go, bij go!
O kurwa. Wracaj tu!
Nie!
Nie!
Ja, nie!
Wróć tu! O kurwa, o kurwa.
Nie.
O ja.
Uciekać?
O!
Ej!
Spokojnie, spokojnie.
Nie.
O!
O!
Dobra, dobra, spierdalamy to!
Ej, uciekamy, uciekamy, uciekamy!
Spierdalamy!
Ej, ktoś ze mną? Uciekaj, uciekaj!
O!
Wito, nie!
O!
Amsu!
Ja żyję, żyję, uciekam!
Biegnij!
Dawid!
Ja też jestem obity w sumie, ale to i tak Wito w sumie masz ci chyba, wiesz,
Strzela
Ej, coś tu jest chyba.
jak cię dopadną, to nie uciekniesz, mi się wydaje.
No.
Aha, no to chuj.
No.
Co to kurwa? Ej,
Ej,
O! O!
spierdalamy!
uciekaj!
Cicho.
Spierdalamy, kurwa!
Ej, ja mam flesza, mam flesza.
Co to kurwa jest?
O, o!
Ja!
Zdenerwował się, panowie!
Ej, fleszuję go, fleszuję.
Dobra, dobra, dobra. Flashuj go.
Dobrze, pomogło, pomogło, pomogło!
Ej, flesznąłem go! Do środka, do środka!
Stój, stój! Zamykaj, zamykaj!
Jeszcze Damian!
A co? Jak to?
Ja już jestem tu.
Nie, jest, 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 jest!
Panowie, nie zamykajcie!
Wito! Nie, Wito, Wito!
Nie zamykajcie! Otwórz, nie!
Nie!
Nadal!
Nie!
Zamykaj, zamykaj!
Kurwa!
Mago, mago, mago!
Dobra.
Ej, dźwignia?
Po biciu już, co?
Spierdalamy, nie ma szans.
Ja się wydostał z tego.
Pożar go.
Nie, no ktoś mnie zimpostorował, no ktoś mnie gdzieś zepchnął.
No.
To chyba ja.
Zamknął wszystko, no.
Ja myślałem, że ty biegłeś, kurwa, ja biegłem ostatni.
God damn it. Nie, no ja byłem jeszcze, bo ja miałem tą ciężką śrubę jebaną, nie dało się, <laughs>
Aha.
No.
nie mogłem po drabince wejść.
A ja też właśnie z... No, no, no. Też właśnie z nią szedłem, kurwa, i miałem takie, że na pewno na stówę ostatni szedłem.
<laughs> Kurwa, nagle z bagna wyszedł, kurwa.
To aż, powiem tak, gdyby drzwi były otwarte, to bym wbiegł.
<laughs> Przepraszam. <laughs>
Bo ja w drzwiach byłem, nie?
O.
No, mamy impostora w teamie jednego.
<laughs>
Nie będę mówił kto...
Bez kitu.
Nie wiem, o co chodzi.
Panowie! Panowie! Nie będę pokazywał palcem, który to.
Zamówiłeś coś subuk, czy nie?
Ta, ta, ta.
No. O.
A, i będzie deszcz, nie?
O, no nie.
Także zalewa się do góry powoli.
No, niestety.
Na początku pójdziemy wszyscy, ale potem się tego ktoś cofnie. O kurwa. Ej, no teraz jak się ten most zawali, to mamy problem, nie?
O ja pierd...
Chodźcie po kolei, chodźcie po tym moście.
Po kolei, no.
Kurwa!
O, <laughs> tylko słyszałem!
Wpadli we dwóch.
Do dwóch?
We dwóch.
O kurwa.
Ja pierdolę. Ej, S jest najgorszy.
<laughs> Dawaj, dawaj. No.
Kurde. Zostaw mnie.
Dobra, daj, daj. A!
O, uderzył mnie.
Mnie też, mnie też. O kurwa. Drugą, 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 drugą.
Czekaj, ja mu oddałem.
Oddałeś mu czym? A, oddałeś mu rzecz.
Nie wiem.
Ty poczekaj, póki jeszcze nas nie na... Czekaj, stój. Podnosi łapy.
Stój.
O! O!
O.
Nie!
No to lipa.
<laughs> Unlucky.
No to lipa.
<laughs> Ty, ale nie, no chyba da radę.
Da radę, no. Ile ten filmik kosztuje?
Sobie pójdę i nic mnie nie zje.
<laughs> O, o.
Ej, <laughs> na prawo tam coś kurwa akurat.
<laughs> Nic go nie zje.
Co mu biegnie?
<laughs>
O kurwa.
<laughs> Pięknie.
No bieg. Tylko trochę penalty chyba dostaniemy, że się w trójkę wyjebaliśmy.
O, gra.
No, ale będzie... I tak w sumie kasy nie mamy, to nam za dużo nie zabierze.
Zamówiliśmy subuk czy nie?
Nie mamy co? Nie mamy
Nie mamy kasy
Dobra.
kasy w ogóle.
nawet.
To lecimy po prostu.
Ale dosłownie zero mieliśmy?
Ta. No jeden punkcik.
<laughs> Ale bida.
Dobra, chodźcie, po prostu chodźcie.
No. Ty, to poświeć mi, to ja też skaczę.
Przecież ja mogę w sumie...
Ej, no w sumie nie trzeba skakać, patrzcie.
O.
O.
Ty, ale no weź to połóż
Dobra.
<laughs> Trochę.
tam na dole, nie, nie, weź to na dół połóż.
Na tym na dole tutaj?
Tak, tak, tak.
No będzie w sumie lepiej.
No.
<laughs> O, git.
O.
Ale elegancja.
Zajebiście. No, do przenoszenia będzie łatwiej.
No. Light bulb.
Ej, co to było?
Co to za pikanie?
Ty, co to? O kurwa, drabina się złożyła chyba.
Ej, weźcie switcha tego, o, dobra. Jest git, jest git.
Nie, zapadł.
Już nie jest git.
O, jest git.
Kluczyk jest.
<laughs> Kurwa!
Ej.
Co jest?
Ja pierdolę, spadła ta drabina przecież.
Yeah.
Co robicie, to idź tam obczaj. <laughs>
<laughs>
Ja nie skaczę, ja to pierdolę.
Tu są...
O.
O!
O, dobra.
Ja pierdolę!
Co jest?
Robert, ucieka!
O! O, wskoczył mu!
Kurwa!
Zjadł go! Spadli, spadli, spokojnie, spadli, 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 spadli.
Tak, pan.
Pan?
No. <laughs> Cholera.
Pan?
No tak, tak, tak.
Tak,
No.
Wito!
biegnę.
413, zabraknie, zabraknie.
Tak, nie?
Trzeba zapierdalać.
A ile mamy?
A może byś mi
413.
Nie gadaj.
otworzył drzwi?
Szybko, szybko, póki jest czas jeszcze. Możemy coś ogarnąć. Ale kurwa...
No to chodźcie jeszcze.
No, do głównego, do głównego.
Do głównego? Na głównym nic nie ma.
Dobra.
Panowie, nie! Kurwa.